Drop it.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sznóruwa i jest dzisiaj ze mną Kazik.
Cześć, cześć.
I gdzieś tutaj się czaił z tyłu mis, ale to jest nieważne. I gramy sobie po raz kolejny w M T A DayZ, zresztą nagrywamy ten odcinek tuż po poprzednim odcinku.
Tuż, tak, nagrywamy to tuż po poprzednim odcinku, ponieważ chcieliśmy sobie nagrać na zapas. Tak więc...
Ja chciałem, ale Kazik się kłócił. <laughs>
Ej, źle siedzę, fuck. Weź wyląduj gdzieś, bo ja chciałem usiąść na żeby postrzelać sobie.
Dobrze, czekaj już. Nie krzycz, nie płacz.
Ale, ale tam jest zombiak, uważaj.
Mama. No wiem, spokojnie.
Wiem, wiem.
Ja nie wyląduję. Patrz. Patrz i ucz się od mistrza.
Ale ty jesteś super. Dobra.
Dzięki. <laughs> Ale, ale ty jesteś super.
Z czego się rejesz? Dobra, lecimy. Latymy.
Ale ty będziesz miał gorzej przy desantowaniu się.
Trudno. Ale tak to mogę strzelać przynajmniej.
Synek. A ja nie mogę. Więc zobaczcie tylko. Teraz dalej jesteśmy tutaj w, czasie, w trakcie eksplorowania e, świata DayZ, zmienionego przez administratora.
O właśnie, leć na ten, bo jesteśmy blisko góry Chiliad, leć na Chiliad. Może będzie heli. Crash.
Nie sądzę, ale niech będzie, niech będzie.
Można spróbować, no, przy... przydadzą się itemki, nie?
No tak, tak. Helikrasza ogólnie przydałoby się znaleźć, e, tak więc uczynimy to zaraz. Po prostu polatamy sobie po całej mapie w poszukiwaniu. E, I tak myślę, że jak będzie mniej więcej środek odcinka, to będziemy sobie nad bazą i będziemy coś tam próbowali e, ugrać, ale to wiecie, to jest takie tylko, no może, no nie wiem, może tak będzie, a może jakoś inaczej, po prostu nieważne. Um, tak więc cóż, tak jak Kazik radził, lecimy sobie tutaj na naszą górę Chiliad, żeby sobie popatrzeć, czy nie ma czasem helikrasza. I cóż, cóż, cóż. He, he, he.
Cóż, cóż, cóż.
E, tutaj jest pusto w sumie. Myślałem, że może tutaj ktoś ukryje swój pojazd na dole, na, w tych krzakach całych, ale niestety tam chyba nic nie widać.
Ej, pozwolisz, że naleję sobie Pepsi, nie?
Nie pozwolę.
No dzięki. Mam taką fajną szklankę jak po whisky, wiesz? Taką, no taka gruba jest, gruba, taka fajna.
Super.
Nie ma.
Nie ma, nie ma. Dobra, tak więc lecimy dalej.
To lecimy.
W sumie teraz będziemy się kierować w, w kierunku L S, aby znaleźć właśnie tam...
Po co los? Gdzie, gdzie L S? Po co? Przecież w L S nic nie ma.
Tam są helikrasze.
Tak? A no tak, na tych, tych, tak, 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 dobrze mówisz.
Helikrasze.
No, są co najmniej dwa. Jest na takiej wiosce, na środku pola. Jest jeszcze na, na górze takiej, na takiej górce dosyć. To też tam jest właśnie helicrash. O Bozie, Bozie. No. I tutaj są jakieś te śmieszne takie wyciągniki. Tutaj drzewka widać rosną sobie.
To jest utrudnienie duże dla snajperów, ale tak to jest okej.
Właściwie to jest ułatwieniem, ponieważ mogą sobie tutaj e, zarówno, to jest zarówno ułatwienie, jak i utrudnienie, ponieważ mogą się tutaj skryć, fajnie sobie przykampić, ale zarówno e, może się tutaj ukryć ich potencjalna ofiara, przez co właśnie snajper nie ustrzeli celu.
Tak.
Tak więc cóż, nic dodać, nic ująć. I tak sobie myślę, żeby tutaj znaleźć to miejsce całe, że ten, że tutaj było. To jest tutaj. To jest tutaj, to, to, tutaj była ta baza.
Uważaj, żebyś ten, żebyś nie walnął w drzewa, bo one się mogą doładować, bo tutaj tak pusto, tak jakoś podejrzanie.
O, shit, o shit, o shit, o shit, o shit. Tutaj wczoraj byliśmy, tutaj jest od nasrania drzew.
No.
Tak więc cóż, podniosę lot i sobie wzlecimy tutaj. Kurde mole, nic nie widać, ale to...
Dobra, leć, ja wszystko widzę. I mam drzwi otwarte przed nosem, ale wszystko widzę.
E, Okej. Okay. Słuchajcie, tutaj jednak nie ma nic. Są tylko drzewka jakieś małe. Tutaj normalnie było od nasrania takich dużych drzewek, ale jak widać nie ma ich tutaj, ponieważ jeszcze żyjemy.
Dobra, leć szukać tego. Crash site'a lecimy szukać, chodź. Bo się przy...
Szuka, szukamy tej wioski.
Tam stoją jakieś dwa pojazdy, ej, odwróć się w prawą stronę, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Na tę drogę, widzisz?
Dobrze.
Widzisz drogę?
E,
Widzisz drogę na wprost nas? Pojazd stoi.
nie widzę. Nie widzę go.
No na wprost.
Nie widzę właśnie.
Leć teraz prosto, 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 prosto. I teraz po...
Aha, no faktycznie, stoją dwa pojazdy.
A.
E, najprawdopodobniej są to bobcaty, co już stąd widzę.
Dobra, ale ląduj, to ja zobaczę.
Tak, zgadza się. Przylądować, tak? Nie wiem, czy uda mi się to tak perfekcyjnie, ale jest okej. Dobra, ty do jednego, ja do drugiego.
Dobra, może są całe przynajmniej.
Niedziałający, ten pierwszy.
A ten mój, uwaga.
W środku również nic nie ma.
O, u mnie nie działający też.
E, a
Potrzebuję dwóch kół i... I, i, i silnika ogólnie, nie?
dwóch kół. U mnie silnika, trzech kół, tank parca najlepiej jeszcze.
Szkoda, że jednego, z, że nie można wyciągać z nich, nie?
Aha, to by było dobre.
Poczekaj, nie, nie startuj jeszcze.
Nie startuję, spoko.
Dobra, leć. Ja nie słyszę helikoptera znowu, fuck, świetnie. Ale dobra, będzie ciszej.
Dobra, never, never, never mind.
Never, never mind.
Słuchajcie, polecimy sobie w tą stronę, ponieważ tutaj będzie ta wioseczka cała i pole, o którym mówiłem, na którym się właśnie spawni helicrash.
Ej, Sznóruwa kupuje sobie G T A pięć na P C, tak?
Na P C tam?
No.
Nie wiem, zobaczę, a co.
A co masz, P S A trójkę albo Xboxa?
Mam Xboxa.
I co kupujesz sobie?
Nie no, co ty. Po co mi to?
Nie wiem.
<laughs> Wszyscy się tak jarają, a mi to niepotrzebne. Ja sobie wolę po prostu te, te hajsy przeznaczyć, powiedzmy, na...
Jest.
O, proszę bardzo!
Pierwszy, pierwszy. Bo ty się, bo ty się witałeś, ty, ja pierwszy jestem.
Dobrze, do, ja, no dobrze, dobrze. A ty pierwszy sprawdzałeś ten, te, te czołgi całe tam coś całe.
Ja pierwszy, ja pierwszy.
No dobra. Nieważne. E, słuchajcie, nie kupuję G T A pięć na konsolę.
Gówno, nic nie ma. Opróżniony jest.
Ta?
A K tylko je, jest...
Kurde, a są spadochrony chociaż?
Nie, ale jest, jest koło jedno.
No to możesz wsadzić... Nie! Helikopter nam ucieka!
Jezu, jak się przestraszyłem, myślałem, że ktoś kradnie.
Patrz! Nie, ześlizgnął się.
Jest tam magazynek do M dziewiętnaście jedenaście.
Poczekaj, mam pomysł. Żeby nie przeszkadzały ci drzwi, ja specjalnie wsiądę od strony
Dobra, możemy... Możemy lecieć.
tej strony.
Poczekaj.
I drzwi są zamknięte.
Okej, lećmy. Lećmy.
I lecimy. Słuchajcie, znaleźliśmy helicrasha. Niestety nic w nim nie było, tak więc poszukamy czegoś innego, aby było więcej itemków, dobrych itemków.
Wiesz, że jutro wychodzi beta Battlefielda?
Jo.
Oczywiście u mnie będzie odcinek. Jak to nie...
Jutro?
Ta.
No to jutro to ten, to czwartego dopiero chyba wychodzi ten, dla tych non-premium, nie?
No chyba tak, nie wiem, ale ja po prostu będę jutro tak ciął. Gdzie ty, po co ty lądujesz? Nie, bo to we wtorek wychodzi, sorry, we wtorek.
Ja tak przyniżę.
Pierwszego, pierwszego października wychodzi. To tak będę ciął.
No właśnie, pierwszego, pierwszego października wychodzi beta dla tych, dla premiumowców z B F A trójki, a bodajże czwartego października wychodzi otwarta beta dla wszystkich, wszystkich.
Do wszystkich.
Zarówno na konsolę, na pecety, na wszystko jest.
No, ale... A ta wasza, ta, ta normalna to będzie dla was trwała jeden dzień albo dwa tylko. A my będziemy mieć cały tydzień.
Ja wiem, o cztery dokładnie. Bo pier-, czy o trzy, nieważne. Bo czwartego jest normalnie, a dopiero, a już pierwszego jest dla wszystkich. Tak więc trzy dni dla mnie to jest nic, więc co jest?
Fuck! Stoję. Chyba nie spadnę, nie?
Nie.
Uff. Już się przestraszyłem.
Czemu miałbyś spaść?
No bo, bo zjadłem burgera, nie?
No spoko. Jest...
Po co my tu przyleciliśmy?
Tak, popatrzeć.
Leć tam do tego. Do, do, no do tamtego tego.
Czego?
No tam, gdzie widzieliśmy tych gości i pozabijamy ich.
Bazy? A, do tamtego miasta.
Ja, no ja postrzelam do nich.
Ale oni tam już nie są, człowieku.
No dobra, ale można się pokręcić tam, nie? Polatać.
A, a czekaj, do których? Bo byli ci pierwsi na wzgórzu, którzy ostrzelali nam lekko helikopter i byli ci drudzy na...
Ci drudzy, do tych drugich, nie?
Trzech ich było.
Dwóch.
Trzech, trzech, bo jeden na X siedział na tym, na samochodzie, na tym jechali.
No, no tak, no to, no to dwóch właśnie było, bo ten, ten na X wcześniej biegał.
A nie.
Ta, a, tak.
E, przecież ten, to, to było tak, że jeden, dwóch siedziało na tym, sorry, e, dwóch siedziało na Sanhazie i trzeci siedział na X-ie podpięty.
Chyba tak, ale nie jestem pewien. No zresztą po co by się podpinał, skoro mógł sobie się normalnie siąść?
W sumie. Ale może po to, żeby strzelać do nas na przykład.
A po co, skoro może z Sanchezem?
No właśnie, z Sancheza można. Nie wiem, never mind.
Może jednak było ich trzech łącznie, nieważne. W każdym razie przelecimy się przez Los, La, Las Venturas.
Gdzieś tam, leć tam w stronę bazy.
Może, możliwe, że tutaj jeszcze na kogoś się natkniemy. Niewykluczone.
Jak coś, to leć prawą stroną, nie? To ja będę do nich strzelał.
W sensie tego.
No, no, no.
Spoczko.
Ja będę do nich strzelał, jak coś w razie czego.
Znaczy wiesz, my mamy tylko P D W. P D W to jest broń krótkiego zasięgu, tak więc nie wiem, czy my coś w ogóle zrobimy.
Ja mam jeszcze M dziewięć z tłumikiem.
O, autobus jest wbity w ziemię. To jest ten autobus, o którym wczoraj ktoś pisał na czacie, że jest wbity w ziemię.
Gdzie ty go widzisz? Ja go nie widzę.
No był już z tyłu, nieważne.
A, no dobra.
E, można zahaczyć ewentualnie o lotnisko, bo tam często się spawnują fajne itemki, na przykład w hangarach.
No to leć, zobacz. Zahacz kawałek i zobaczymy przy okazji.
Zahaczymy sobie. W sumie jutro. Może a nuż kogoś znajdziemy zamiast czegoś.
No coś jest.
Może być fajnie.
Nic.
Tam leży kółko, z tego co widziałem.
No, koło. O, hang... O!
I tutaj są te hangarsy. Hangarsy i w sumie jest ich więcej niż było.
Weź podleć tak niżej trochę, to zobaczę tak, czy wiesz, tak popatrzę. Tu nic i w tym drugim też chyba nic.
Na pewno?
No, coś tam było, ale mało cenne, tam żadnej broni nie było.
No, nie warto ryzykować w każdym razie. E, tutaj widzimy więcej hangarów. Ogólnie została, mapa została całkowicie całego G T A San Andreas strasznie zmodernizowana, tak więc bardzo fajnie.
Fajnie, fajnie. Gdyby jeszcze można było na przykład otwierać te hangary albo coś.
Słuchaj, to jest tylko G T A San Andreas, tutaj nie ma ten. To nie jest Arma, żeby były już nawet otwierania drzwi i tak dalej. Tak więc cóż. Tutaj jest takie kółko. Ogólnie z ten. E, ostatnio na Bezużytecznej znalazłem e, takie info, że tam bodajże w G T A pięć można znaleźć podczas pewnej misji, kiedy musisz, kiedy musisz się udać na Grove Street, m-, znajdujesz C J-a razem z bodajże Raj-, Rajem, czy jakoś tak, jadący Ryderem i jeszcze kimś tam na rowerach jak jadą.
Tak, C J-a, widziałem to. Ryd- Ryderem.
<laughs> T-Evil nawet chyba nie zczaił, że to oni i po prostu rower, rower, rower i się w nich wpieprzył, tylko C J uciekł. Znaczy oczywiście wiadomo, że to nie są prawdziwe osoby, prawdziwi C J i Ra-, Ryder, bo Ryder z tego co czytałem, no to są...
Ale podobni.
Ryder został zabity.
Zamordowany, zginął przez C J-a, no.
Został zabity, a C J z tego co mi wiadomo został uznany za zmarłego w aktach policji, tak więc cóż.
Przelecimy się teraz nad bazą. Możemy ewentualnie się zdesantować siebie tutaj na ten, na te budyneczki.
Nie, ja nie chcę, nie chcę ryzykować, nie, dzięki. Nie chcę ryzykować, mam tylko Uzi.
No dobra, jak nie. Nie chcesz, to nie. Nie chcesz, to nie.
Nie chcę, nie chcę.
No to lecimy. No okej. I słuchaj, uważaj tutaj, żeby tutaj nam... A czekaj, kurde, ta dziura jest zabudowana teraz hangarem. Ja pierdolę. Ale hardkorowo.
No.
Teraz nie ma, że podlecimy od gór, odgórnie i ten. Sobie zdejmijmy kilku gości i wchodzimy. O, oho.
Co, nie widzę.
Już widzimy, już widzimy trupy zombie pod nami, co oznacza, że zostało tutaj, zostały tutaj zabite całkiem niedawno. E, tak więc, cóż, teraz muszę obserwować przede wszystkim stan zdrowia naszego helikoptera, bo jeśli będzie się zmniejszał, to oznacza, że e, niezaprzeczalnie ktoś nas ostrzeliwuje, chyba że się wpieprzę w jakiś komin tutaj.
No co ty. No shit, Sherlock.
Co to?
No co ty?
Objaśniam, jak ktoś nie wiedział, spoko.
Dobra, leć tam, tu nic nie ma.
Spokojnie.
Tu...
Nie chcesz zajrzeć do hangarów?
Znaczy wiesz, no ja to, ja to tam chętnie, nie, ale żeby mi nikt tu nie kilnął, rozumiesz?
To ja nie rozumiem, bo to wiesz, ryzyko jest.
No, Fredzu. Dobra, jest.
Łazisz tam, nie marudź. Jakby, a jak będzie coś ładnego, to mi powiedz, to ja sam tam się przejdę.
Ponio, sponio.
A ja sobie przelecę tutaj zwiadowczo, cicho, tajnie nad wzgórzami, żeby zobaczyć, czy żaden snajper się na nas nie czai, przykładowo.
No ale weź mnie, nie zostawiaj mnie tu. Jebać, jebać snajpera, ale ważniejszy jest ten. Civilian Cloth. Survival Cloth. Ja znalazłem Civiliana.
Co? A cywilian to jest...
Civilian. Ten...
Cywilian można znaleźć wszędzie.
Ale fajny jest, śmieszny.
Fajny jest mój jest. To znaczy nie mój, tylko po prostu ja go noszę.
O, jest empty soda can. Siema. Jak ty śmiesznie latasz tym helikopterem.
Się bujnąłem tak trochę w, w tył.
Tu jest nóż. Mm, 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 może w tym hangarze coś będzie. One są opróżnione wszystkie. O, tu jest P D W.
E, w, no.
I, ale tylko same P D W bez magazynka. Tutaj jest jeszcze chyba coś.
Czyli, czyli jest oczyszczone i tyle, tak więc cóż.
Dobra, biegnę do ciebie, ląduj.
A to, <laughs> gdzie ty do mnie, kurwa, chcesz biec, jak ja, jak latam?
To ląduj tu, gdzie ja jestem.
<laughs> No to spokojnie, no to powiedz wyląduj, wyląduj, ja do ciebie przybiegnę.
Dawaj.
A nie, że, a nie, że ten, nie, że ten, no właśnie. Tutaj na pacyku chodź, bo ja się boję, że jupnę w ten, w latarnię. Wsiadać. siedemdziesiąt siedem H P trzeba. Pewnie za to, że, o, przez to, że ten, że zahaczyłem.
Dobra. Zadymy.
No. Bum, cwkrz. Jest obecnie znany jako la, laczuch.
Oj, sorki.
Przelecimy się tutaj na tą satelitę, ponieważ tutaj raz znalazłem C Z-kę.
Myślisz, że coś tam będzie?
Co?
To może nad tą satelitą skończymy, co?
Niech będzie i tak. Niech będzie i tak, bo w sumie tutaj się rozgadaliśmy, pograliśmy.
Dwa odcinki... Dwa, dwa odcinki wystarczą w zupełności, a jak coś to się nagra jeszcze dzisiaj wieczorem.
I to też nie jest. Ja muszę jeszcze nagrać dzisiaj ten Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier, ponieważ pobrałem go na nowo, ponieważ nie chciał mi działać.
Nie wiem, czy to nie jest, nie jest mało odpowiedzialne, że my tutaj tak zaparkowaliśmy helkę, ale to tam stołek.
Co tu jest? Coś tu jest, tylko że nie mogę w tego wejść.
Ja wejdę do środka. <laughs> Czekaj. M dziewiętnaście jedenaście mag i slugi do Winchestera razy dwa. Więc coś wartego uwagi.
Zium, zium.
Binoculars. Binoculars, bardzo fajny patent, jeśli nie, ktoś nie ma snajperki, a chce sobie przysumować czasem.
Ale nic tu nie ma.
Tak więc cóż.
Dobra.
Czy co? Chyba, chyba będziemy kończyć, prawda?
A nie, to chodź jeszcze na tamtą górę, bo tam coś było, widziałem. Chodź. Polecimy na tamtą górę i z tamtej góry, bo tutaj zombiaki są.
Na którą?
Startuj!
Okej.
Fuck, startuj szybciej, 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 zombiak!
Czekaj, spoko, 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 spoko. Widzisz, nawet, nawet ani razu nas nie ciepnął.
No bo jest głupi.
A wlecimy sobie w ptaszka pikselowatego.
Szybko.
Szkoda, że mu nic nie zrobimy.
Dawaj tam w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W prawo, w prawo.
Prawo?
No i tam prosto na tą górę.
Lewo. Lewo. To są budynki wstawione dla snajperów.
No, no ale może coś być w nich, nie? Możemy sprawdzić przynajmniej na koniec odcinka.
Jest. Nie sądzę.
No nic nie ma, trudno, ale ogólnie wyląduj, to się pożegnamy już, nie? Znowu kończymy odcinek z helikopterem.
Ha, no tak. Myślałem, że...
Wow.
Tak, no ale cóż. Mamy helikopter, no to co się... Ja się nie powożę.
No właśnie. Dobra, to by było chyba na tyle. W ostatnim odcinku ty się żegnał, teraz ja się żegnam. To by było chyba na tyle. Z tej strony oczywiście wasz dwieście dwanaście Kazior, ze mną był dzisiaj Sznurówka. Sznurówka, Borówka i no i ogólnie dzięki za oglądanie. E, zobaczymy się na serwerze. To tyle. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!